Kto idzie?
Król Foltest! Przyszedłem po moje dzieci. Geralt, poczekaj. Mógłbyś je wystraszyć.
Bogom niech będą dzięki. Moje modły zostały wysłuchane. Idź, Busi.
To nie jest mój ojciec.
Ale to wciąż twój król, chłopcze. Biją na triumf. Twierdza padła, miasto zdobyte. Panie, czas podziękować praojcu i matce stworzycielce za zwycięstwo.
Chwila, ślepcze. Pół roku nie widziałem moich dzieci. Bogowie mogą poczekać. Posłuchajcie mnie. Pokłóciliśmy się z waszą mamą, ale to już przeszłość. Źli ludzie oszukali ją i chcieli mi zrobić krzywdę, ale zostali ukarani. Wszystko będzie dobrze. Nie płacz, synku. Kiedyś zostaniesz królem, a królowie nie płaczą.
Nadchodzą zbrojni, panie. Dzieci, idźcie do refektarza.
Za chwilę przyjdą tu moi rycerze. Kiedyś będziecie nimi rządzić. Ale najpierw Busi musi umyć twarz i usunąć ślady łez.
W komnacie obok jest wiadro z wodą.
Anais, pomóż bratu.
Panie, modlitwa.
To są królewskie dzieci.
Mają twoje oczy, panie.
No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Foltest dużo o tobie opowiadał.
Gdyby nie on, byłbym włóczęgą albo pijakiem. Powiedziałbym, że Foltest zrobił dla mnie więcej niż ojciec. A mój ojciec nie zrobił dla mnie nic. Nawet go nie poznałem. Dlatego nie spocznę, dopóki morderca nie zostanie ukarany.
Co ty tak właściwie robisz, Roche?
Wykonuję rozkazy, których inni nie potrafią wykonać.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mu w ucieczce. Od nich trzeba zacząć. Myślę, że wiesz, co to za jedni.
Niby skąd mam wiedzieć?
Mieli trofea, maski w niebieskie pasy.
Komando Iorwetha. Zatem mamy trop. Wiem, gdzie ich szukać.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes! Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu?
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach. Dziękuję.
Kobiety służą w jednostkach specjalnych. Hm, nie wiedziałem.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała szesnaście lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili. Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta. Raport dotyczy wydarzeń sprzed pięciu lat.
Rivia, miasto liczące tysiąc dwieście trzydzieści czterech mieszkańców. Pośród nich żyje dwieście pięćdziesięciu trzech nieludzi. dwudziestego piątego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie siedemdziesięciu sześciu nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości trzech koron w lokalnej karczmie. Ratując Wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer.
Co się z tobą dzieje?
Widziałem to. Zobaczyłem własną śmierć.
Wróciła ci pamięć?
Pamiętam tylko to, sam koniec.
Wes! Skończyłem. Skuj go. Daj mi klucz.